Witajcie, kochani. Dzisiejszy odcinek zatytułowałam Magia pięknego poranka. Dlaczego tak? Zaraz Wam wszystko wyjaśnię. Chciałabym dziś opowiedzieć Wam o tym, jak można fajnie rozpocząć dzień, żeby przejść go z energią, z optymizmem, z ochotą do działania i z uśmiechem na ustach. Jestem optymistką i od bardzo już długiego czasu staram się pozytywnie podchodzić do tego wszystkiego, co dzieje się wokół mnie. Natomiast pracując na etacie, weszłam w taki etap, gdzie czułam, że każdy dzień to dzień świstaka, że nic się nie dzieje, że tak naprawdę codziennie jest to samo. Nic nowego się nie wydarza. Każdy dzień jest identyczny. Wstaję rano, chwilę przed tym, zanim wyjeżdżam do pracy, szykuję dzieci, zawożę do babci i jadę do pracy. Nic ciekawego, żadnych fajerwerków. I tak naprawdę przez kilka lat wstawałam <clears throat> z ogromnym bólem. Nie chciało mi się wstawać. Był to koszmar dla mnie, kiedy miałam się podnieść z łóżka i kolejny dzień miał się rozpocząć tak samo. Jestem sową, nie jestem rannym ptaszkiem, dlatego pewnie zawsze było mi ciężko rano wstać. Oczywiście winne jest też późne chodzenie spać, dlatego że potrafiłam chodzić spać o godzinie 2 w nocy, a wstawałam o godzinie 6. Wiem, że to nie było ani mądre, ani zdrowe, natomiast gdzieś zawsze wychodziłam z założenia, że ten wieczór jest dla mnie. Że w momencie, kiedy dzieci mają odrobione lekcje, są najedzone, mogą iść spać, to godziny wieczorne i nocne są dla mnie. Na czytanie książek, na oglądanie filmów. To jest ten czas, kiedy ja mogę spędzić sama ze sobą. Tak było, kiedy pracowałam. W momencie, kiedy wybuchła pandemia i najpierw zostaliśmy zamknięci w domach, później straciłam pracę całkowicie, zaczęłam się przyglądać temu, jak mogą wyglądać moje dni. Ponieważ niestety nie było dobrze. Taka utrata pracy po 16 latach była ogromnym obciążeniem dla mnie.
Psychicznie czułam się oczywiście z tym źle. Mimo tego, że gdzieś czułam już wypalenie zawodowe, to po 16 latach zostawić przyjaciół, wielu znajomych, wielu kolegów, wiele koleżanek, z którymi codziennie rozmawiałam na różne tematy, było ciężko. Natomiast wiedziałam, że muszę coś zrobić, muszę przestać chodzić spać o 3:00, 4:00 w nocy, bo tak się zdarzało praktycznie co noc, z racji stresu pewnie, nerwów. Natomiast stwierdziłam, że muszę to zakończyć. Muszę zacząć normalnie funkcjonować, chodzić spać o normalnych porach, przynajmniej przed godziną 12 w nocy i sprawić, żeby te dni to nie były kolejne dni świstaka. Żeby jeden dzień różnił się od drugiego. Żeby poranek był takim czasem, w którym naładuję się na cały dzień pozytywną energią i taką energią, która przez cały dzień pozwoli mi uśmiechać się i pozytywnie myśleć na temat tego, co się dzieje. Jako optymistka podchodzę do tego tak, że wiem, że mi to pomaga. Po prostu. Jestem optymistką, dlatego patrzę zawsze na te dobre strony. Było mi źle, ale wychodzę z założenia, że tak po prostu musiało być. Tak się stało, już nic tego nie zmieni. Więc teraz muszę sobie radzić w inny sposób. Moje poranki zaczynają się od zawiezienia dzieci do szkoły. Nie chcę wstawać wcześniej niż muszę, dlatego że nie widzę takiej potrzeby. Przyjeżdżając do domu, po tym jak zawiozę dzieci do szkoły, mogę spokojnie zająć się sobą. Mogę zjeść w spokoju śniadanie, mogę poćwiczyć jogę, pomedytować, mogę mieć jakąkolwiek aktywność, którą chcę. Bo tak naprawdę oprócz pisania książek, o których już Wam wspominałam, na tą chwilę nie mam innych obowiązków, jak zająć się rodziną i domem.
No oczywiście jeszcze ogrodem, w którym jest oczywiście <laughs> dużo pracy. Natomiast staram się zawsze zacząć tak, żeby uśmiech i optymizm nie opuszczą mnie przez cały dzień. Dla mnie takim wybawieniem z tej złej dla mnie sytuacji była rzeczywiście joga i medytacja. Czytałam o tym bardzo dużo. Czytałam Agnieszkę Maciąg, która pięknie pisze o medytacjach, pięknie pisze o jodze, o różnego rodzaju relaksacjach i to dzięki temu, że zgłębiłam ten temat u Agnieszki Maciąg, zaczęłam się interesować tym również u innych autorów. Rozpoczęłam warsztaty u Magdy Palmowskiej, dzięki której również zaczęłam wgłębiać się w temat uważności, wdzięczności, w temat ćwiczeń jogi, qigong czy medytacji. I przeczytałam również Fenomen poranka. I powiem Wam, że ta książka również bardzo mocno wpłynęła na to, jak zaczęłam postrzegać w ogóle poranki. I zaczęłam eksperymentować. Co się wydarzy, jak zacznę ćwiczyć? Jak zacznę godzinę dziennie rano poświęcać sobie. Wydarzyło się coś niesamowitego. Więcej energii. Moje ciało zaczęło normalnie funkcjonować. Nic mnie nie bolało, po prostu. Ale zauważyłam, że dobre ćwiczenia jogi naprawdę potrafią zniwelować ból kręgosłupa, który gdzieś po całej nocy strasznie doskwiera. Natomiast po jodze wszystko ustępuje. Wystarczy 15 minut. 15 minut medytacji na macie do akupresury i również jestem jak nowonarodzona. Dlatego staram się codziennie praktykować. Później staram się wypić sobie kawę, poczytać dobrą książkę i myślę, że każdemu z nas jest potrzebny taki poranek do tego, żeby rzeczywiście przeżyć dzień pełną piersią i z uśmiechem, i z optymizmem.
Wiem, ktoś mi powie, ty jesteś mądra, bo siedzisz w domu. Oczywiście, teraz jestem mądra. Natomiast powiem Wam, że jeśli miałabym pracę, to jestem przekonana, że byłabym w stanie wstawać godzinę wcześniej po to, tylko po to, żeby rzeczywiście praktykować, czy nawet pół godziny wcześniej. Zejść na dół, wziąć matę, poćwiczyć jogę, pomedytować. W tej chwili stało się to dla mnie niezmiernie ważne. Ważne dlatego, że sama po sobie widzę, ile taki poranek mi daje radości. Jak ładuje moje baterie na cały dzień. Ja Wam naprawdę serdecznie polecam. Poczytajcie Agnieszkę Maciąg czy Fenomen poranka Hala Elroda. Chciałabym Wam tylko przeczytać takie 60 minut, jak on do tego podchodzi i jak według niego można zastosować tak przykładowo ciszę 5 minut, afirmację 5 minut, wizualizację 5 minut, ćwiczenia 20, czytanie 20, kaligrafowanie 5 minut. Hal Elrod wychodzi z założenia, że można się wyciszyć rano. Każdy ma swoje sposoby. Można zająć się afirmacjami, spisywać swoje, albo tak jak robię to ja, losować sobie karty Agnieszki Maciąg i ładować też sobie taką pozytywną energię, ćwiczyć, kaligrafować, czyli pisać. Pisać to, co przyjdzie Wam do głowy. Każdy może zacząć dzień jak tylko chce, według tego, co go interesuje i czym chce się zająć. Czy chce się zająć swoim ciałem, czy swoim duchem, czy swoimi emocjami. To zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, na co nałożysz nacisk. Ja staram się działać holistycznie, czyli ćwiczyć, żeby moje ciało przede wszystkim się porozciągało i przygotowało się na ten cały dzień. Pomedytować, żeby emocjonalnie i duchowo się wzmocnić, ponieważ takie medytacje dają ogromnie dużo spokoju, harmonii, wprowadzają równowagę i dzięki temu można lepiej ten dzień przeżyć. Spokojniej, po prostu spokojniej. Chciałabym Wam jeszcze przeczytać coś na koniec również z książki Hala Elroda, Fenomen poranka.
To jest cytat z Dalajlamy. Codziennie po przebudzeniu pomyśl sobie, dziś jestem szczęśliwy, że się obudziłem, żyję. Mam drogocenne ludzkie życie i nie chcę go zmarnować. Z całych sił będę się starał rozwijać, otwierać serce dla innych. Chcę działać dla ich dobra. I z tym Was zostawiam i życzę Wam, żeby każdy poranek był wspaniały i żebyście każdego poranka mogli zrobić coś dla siebie. Żeby udało Wam się wygospodarować tych 15 minut, pół godziny na to, żeby zająć się sobą. To jest niezmiernie ważne. Dziękuję Wam za dzisiaj i życzę Wam pięknego dnia. Na razie, pa!